Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak włączyć tryb niskiego zużycia danych na iPhone'ie. Tryb niskiego zużycia danych wstrzyma niektóre zadania w tle i automatyczne aktualizacje, więc gdy korzystasz z danych komórkowych zamiast Wi-Fi, zużyjesz mniej danych. Jest to jak przydatne, jeśli masz ograniczony plan komórkowy. Aby włączyć tę opcję, przejdź do ustawienia, a następnie do sieci komórkowej. Następnie przejdź do opcji danych komórkowych. I są dwie opcje, gdzie to może być. Jeśli Twój telefon nie obsługuje pięć G, to będzie tutaj, więc w przypadku starszych iPhone'ów zobaczysz tryb niskiego zużycia danych tutaj, ale w przypadku nowszych iPhone'ów zamiast tego zobaczysz tutaj tryb danych, a następnie będziesz mógł kliknąć na to i wybrać albo zezwól na więcej danych w pięć G, standardowy, albo tryb niskiego zużycia danych. Aby włączyć tryb niskiego zużycia danych, po prostu ustaw go na tryb niskiego zużycia danych tutaj lub włącz go tutaj, w zależności od tego, którą wersję iPhone'a masz. I to wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.